No witam, witam Państwa. Nazywam się Andrzej Talaśka. Oprócz muzyki zajmuję się też rękodziełem. No i trochę mam tutaj do, do wyprzedaży parę rzeczy ciekawych. Znaczy zacznę od tych może ptaków małych, fruwających dla dzieciaków, czy tam jako ozdoba na balkon. Tak to, tak to można zaprezentować. Tutaj mi trochę haczy o skrzydło. Bocian, słoń, z tych tutaj małych to mam bocian, słoń, kaczka mała. Tu jest papuga średnia, bocian średni, gęś średnia też wielkości. Tu jest, tu są duże, duża papuga. Też oczywiście można to zawiesić gdzieś, gdzie komu wygodnie, czy w pokoju, czy gdzieś na lampie, czy na balkonie. Można tu pociągnąć za sznurek i one wtedy ładnie fruwają. Dudek tam jeszcze widzę jest i smok duży. Tak tutaj przygotowałem, żeby to pokazać, jak to wygląda. Z tych y, ogrodowych rzeczy to taka parka kogutów, kura kogut. Y, w klinie, tu jest klin na dole do wbicia w ziemię. Parka. Tu jest jeszcze taki inny kogut, taki bardziej, bardziej taki realny. Też klin jest tutaj do wbicia na dole. Co tu jeszcze jest z tych? Bocian mały. Ten bocian mały też ma tutaj, można to wymontować, te nogi, czy rozmontować. Tu ma też do wbicia w ziemię i to się wszystko ładnie tu trzyma. Zrobione tam ze sklejki wodoodpornej i farba jest też do użycia na zewnątrz. Kot z wąsami, z krawacikiem. Kocur. Trochę się zakurzył. <laughs> Bocian, te, ten duży bocian, on ma tam ponad siedemdziesiąt centymetrów wysokości. Też oczywiście tutaj jest do, do wyciągnięcia, ale to można jakby coś to yy, wkleić na stałe. Ja tego nie wklejam, żebym mógł to przewozić gdzieś tam na kiermasze czy jarmarki.
I co tu jest? No i ten, ten laczkowiec tutaj to taki bardziej kolorowy. To jest zrobione według wzorów, to autorem jest Angielka. A te książeczki takie to kupiłem z tymi planami w Niemczech, pamiętam. I tam chyba parę dostałem jeszcze w prezencie od Niemców. No i co tu jeszcze z tych użytkowych rzeczy? To yy, takie kwietnikopółki. Tutaj łosie mi przytrzymują trochę te kwietniki. Yy, kwietnikopółka może być yy, do kompletu z serwetnikiem. W, tutaj w trzech kolorach. Zielony, różne wzory, trzy wzory tutaj zrobiłem, przygotowałem. Wzory są moje, serwetników tak samo. <clears throat> Z tyłu oczywiście chciałbym też tutaj zaprezentować renifery. O, tu się przewrócił. Niebejcowany i bejcowany. Pobejcowany na orzech. I łosie tam jeszcze widzę z tyłu stoją łosie. Za tymi papugami. I tu jeszcze chciałem też pokazać te serwetniki. Ściągnę tego bociana na chwilę. Tu też te serwetniki ładne z różą. Yy, tu też serwetnik taki z olchy, olcha kanadyjska, lite drewno, bo te są malowane. No i te motyle tu z tyłu. To jest to, a tam taki domek, to, to co widać z, z, z trawką na dachu, to jest norweski strabur. Znaczy nie wątpię, żeby tu się klient znalazł. Ale tam chcę przygotować taką kolekcję tych, tych rzeczy może na przyszły sezon do Norwegii. To jest taki osiemnastowieczny, już chyba od siedemnastego wieku mieszkali w tym, czy magazynowali tam jedzenie, ale tam też jak byłem w muzeum, to wiem, że tam przygotowywali, tu na górze przygotowywali, tam było takie palenisko, że tam przygotowywali jedzenie też, nie? A na dole narzędzia, tam jest tam drzwiczki, narzędzia i tam takie przechowywali jedzenie też, nie? Różne, różne są wersje. No to, to właściwie tyle bym miał tutaj do, do przekazania. Jak ktoś by był chętny na któryś z tych wyrobów, to zapraszam. Informacje będą podane na, na końcu. Proszę dzwonić. Znaczy najlepiej odnosi się to głównie do ludzi tutaj z Bydgoszczy i z najbliższej okolicy.
Ale też gdyby ktoś chciał, to mogę wysłać. To mogę wysłać. Ceny takie są od dziesięciu złotych. Maluchy piętnaście, średniaki, siedemnaście, osiemnaście te większe. Malowane wszystkie są ręcznie, ma się rozumieć. Tu przez naszych tutaj miejscowych artystów, czy Sławek, czy, czy, czy ta Ewa, czy Gabrysia kiedyś malowała. Niektóre rzeczy to tam sam maluję, prostsze. Tak, za, za, także zapraszam, zapraszam do, do zakupów. <laughs> Dziękuję za uwagę.